Gramy dalej, aby odblokować Spike Rocka. Przed Spike Rockiem będzie minigierka z kokosowymi armatami. Okej, kill 20 zombies in 30 seconds. No dobrze, chyba powinienem powiedzieć to bardziej, te liczby też po angielsku, jak mówię wszystko. Okej. No czemu ten kostium? Ten ładniejszy. Ale Sunshroom lepszy i tak. Mój Fumshroom piękny, dobra. To aby zabić dużo zombie, to potrzebujemy Spring Bean i Blowera. Ale najpierw Sunshroom, Fumshroom, Spring Bean. Nie, Fumshroom może nie. Lepiej... Nie, dobra, Fumshroom tak, Fumshroom <laughs> tak. Dobrze, biorę tak. Ciekawe, co z tego wyniknie. Więc Spring Bean plus Blower pozwoli mi pokonać 20 zombie w 30 sekund. I to nie jest w sumie jakieś trudne mega. Dobrze. To dokładnie ułożenie mapy jak na takim innym poziomie. Ja pamiętam, był taki poziom, który miał dokładnie takie same ułożenie mapy. To było, nie pamiętam, który dzień. Ale pamiętam, że chyba wtedy pierwszy raz użyłem Spring Bean, bo sobie przypomniałem o niej. Walnuta w sumie bez sensu chyba trochę wziąłem. Wstawiłem tutaj Fumshroomika sobie, który bardzo ładnie wygląda w swoim kostiumie. Okej, więcej Spring Beanów potrzebuję na pewno. Mam nadzieję, że uda mi się za pierwszym razem ten poziom zrobić. I chyba jeden Fumshroom wystarczy tutaj. Wszędzie dam tylko jednego Fumshrooma, bo więcej nie trzeba. Bo są Spring Beany. Jak będę miał za dużo, to będzie trudniej potem zrobić to combo Blower plus Spring Bean. Dobra, was wszystkich zdmuchnąłem. Ale potrzebuję plant fooda. O. Mewa z plant foodem. No, tylko potrzebuję, aby było dużo zombich. Aby ta strategia moja zadziałała. Czy to jest 10 zombich? Potrzebuję 10... Dobra, dobra, używam tego. Czemu? Dobra. No jeden zombie dosłownie został. Dobra, dobra, udało się, udało się. Zdmuchnąłem tych swashbucklerów i udało się dzięki temu. O Boże, nie mam nikogo, kto może atakować te armaty impowe. Znaczy chyba. Chyba, że tutaj Fumshroom potrafi. Tak, tutaj musi być. Czyli nie mogę być Spring Beana, jeśli chcę atakować te impowe armaty. Okej, dobra, zdmuchnąłem tego impa, który został wystrzelony z armaty.
Okej, Fumshroomy naprawdę bardzo fajną rośliną są. Zdmuchnę was wszystkich. O! W sumie to dobre, nawet jak ta armata wybucha, to też zdmuchuję w te wszystkie impy wtedy. Blower jest jedną z lepszych roślin z Plants vs. Zombies 2. No nie udało mi się niestety ich zdmuchnąć, bo nie zdążyłem zareagować. Ale zdmuchnę chociaż to papugę i Swashbucklera. Dobra, przyspieszam to, to jest mega łatwy poziom. Ale dobra, Fumshrooma tutaj potrzebuję i Plant Food do niego. Dobra, wszystkich zdmuchuję. Zdmuchuję was wszystkich, bo na to zasługujecie. Ani jeden imp nie dojdzie tutaj. O, dobra, wszystkie impy zdmuchnięte, super. Dobra, rozwalone, te impy zdmuchnięte. No i to już koniec poziomu właściwie, który był łatwy. Zastanawiam się teraz, czy słychać mojego kota, jak się tam trochę rusza, bo jest blisko mikrofonu. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo. Choć nie wiem sam. Dobra, minigierka teraz, czas na minigierkę. Aha, to są Given Plants. A nie powinna to być minigierka? Czy była wcześniej może? Nie wiem, myślałem, że to jest minigierka. A do tego Given Plantsy są. Aha, czyli nie mam słońc. W sensie, nie mam żadnego producenta słońc. No dobrze. Chyba nie powinno to być jakieś mega trudne, bo Spring Bean jest mocna. Okej, zombie sobie idzie tutaj do mnie. No i mam już wszędzie Spring Beany. Tutaj nie muszę nic robić i one sobie wszystko, one same sobie poradzą. Wiem, spróbuję wygrać poziom używając tylko Spring Beanów. Czy to mi się uda? Mam nadzieję, że tak. Dobra, na razie będę się starał wszędzie mieć dwa Spring Beany. Dobrze. Swashbuck leży. No. Nie zawsze się udaje takich zepchnąć do wody. Nie podoba się ta armata impowa. Spring Bean sobie nie poradzi sama z tą armatą. No chyba, no w sensie, praktycznie ten imp nigdy nie dolatuje tutaj. No ale jednak nadal to jest jakiś problem. Dobra, ale ja będę używał tylko Spring Beanów. A przynajmniej taki mam plan. Czy to się sprawdzi? No chyba nie za bardzo. Dobrze, dobra, już koniec tego challenge'u głupiego. Rozwalam ich normalnie już. Dobra, wszystkich odpycham.
Śmieszne jest to, że Spring Bean na piratów jest taka dobra, a na każdy inny świat jest po prostu słaba strasznie. Czemu tutaj tak? Po co ja robię ten challenge głupi? Trzeba było tego nie robić. Dobra, no i teraz przegram. Nie. Dobra, tym razem już nie będę robił takich głupich rzeczy. I będę normalnie przechodził to. Będę oszczędzał. Na Repeater jak pojawi się jakaś armata impowa. Dobra, tutaj nie będę oszczędzał, nie chcę mi się oszczędzać. Wystawię od razu. Biżutera wystawię bez tańszy. Jak to go nie odrzucił do wody? Okej, wiedziałem, że tu się pojawia armata, dlatego tutaj wystawiłem Repeatera wcześniej. Jakim cudem on jest tutaj? Tak blisko. Co tu się dzieje w ogóle? O, plant food. Można użyć na Spring Beansa, aby ich wszystkich rozwalić. Może czemu to jest tyle tych impów? Impowa armata jest naprawdę wkurzająca. Czemu znowu Swashbuckler? Boże. Ech. Ciągle ci swashbucklerzy tutaj są. Boże, gdybym miał blowera, to to by było znacznie łatwiejsze. Ja praktycznie każdego mogę zdmuchnąć tutaj za pomocą blowera. Te impy głupie. Swashbucklera. No każdego. Deaktywuj kosiarkę już sobie. Czemu tu jest ich aż tyle? Nie wiem, czy dałbym radę bez kosiarek to zrobić. Dobra, używam na Spring Beana, aby każdego wrzucić do wody praktycznie. To Spring Bean usuwam. Czemu? Dlaczego tutaj jest ich aż tyle? Nie! Jak tutaj się dostał on? Dobra, mam dość tego, gram Dziki Zachód. Piraci nie fajni są w takim razie. O, byczek się pojawił. W końcu mogę wybierać swoje rośliny. Blowera, aby móc zdmuchiwać tego dziada. Z dynamitem. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z prospektorami. I zawsze uda mi się blowera wystawić na czas. Albo rozwalić ich na czas po prostu. Function tutaj chyba. Może chyba, nie wiem, czy za blisko go dałem. Nie wiem, jest okej. Moim zdaniem jest w dobrym miejscu Function. O, no, pierwszy prospektor, będzie trzeba uważać. Aby go zdmuchnąć, chociaż mogę również dobrze zgasić jego dynamit. Za pomocą sałaty lodowej. Dobra, przyspieszamy to. No oczywiście miał on metalowe tutaj. Więc z drugiego Functiona trzeba wystawić Walnuta jeszcze. Aby móc rozwalić go.
Dobrze. Bijemy go. Znaczy dokładnie nie ja, znaczy nie my, tylko Fumshroomy. Czemu tu jest Conehead tak blisko? Dobra, Walnut tutaj. I nagle milion tych zombie z tym, z kamizelką się zrobiło. Czy ci prospektorzy potrafią przetrwać to? Czy będą musiał blowera wystawić? Nie, nie potrafią przetrwać dwóch fumshroomów. Dwóch, tak, dwóch ich wbiło. O, byczek, byczek. Cześć, byczku. Okej. Dobra, byczku, zabierzemy cię. Okej. Czyli chyba Blower nie potrafi odpychać zombie, których Fumshroom odpycha za pomocą swojego plant fooda. Tak mi się wydaje. Czemu ten poncho zombie tutaj mnie bije? Znaczy, atakuje moje rośliny biedne. Jak zdobyłem? Fajnie. No tylko patrz, ile tu tych metalowych rzeczy jest. Nie wiem, to chyba... Czy gra chce, abym tutaj odblokował najpierw Magnet Shroom, a potem grał ten poziom? No nie, nie udało mi się go odbić za pomocą tego blowera. Dobra, przebijają się przez moje fumshroomy. Ale jakoś to idzie. Niezbyt dobrze, no ale jakoś idzie. Co ty, byku, chcesz ode mnie? Blower! Co? Czemu go nie zdmuchnęło? Nie no, kolejny tutaj byk. Dobra, finałowa fala, trzeba ich tutaj po prostu sprawić, aby tutaj nie jedli mi tego i w sensie nie aktywowali kosiarki. Dobrze. Już wszędzie. Już mam trochę... Mam gdzieś, co oni zrobią, czy aktywują kosiarki, czy nie. Ważne, by przejść poziom. Ale chcę jeszcze zdmuchnąć prospektora. O, no i udało się zdmuchnąć, widzicie? On był szybszy niż ta. Niż kosiarka. O, czekajcie. No czemu? Ja chciałem chociaż mieć dwie kosiarki więcej. Znaczy jedną kosiarkę więcej chciałem mieć, ale nie udało się. No i Wild West, czyli fajny świat, w przeciwieństwie do tych piratów, gdzie tam milion zombie ci wyskakuje nagle. Nie wiem, myślę, że Wild West jest fajniejszy. Wiem, pewnie mówię tak dlatego, bo przegrałem na ostatniej fali w piratach. No i dlatego tak mówię. No ale prawda jest taka, że na piratach po prostu milion ci tych piratów skacze na planszę. Znikąd pojawia się nagle milion tych piratów, to jest mega wkurzające. Ja myślę, że w tym odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i nara. Tak, nara.